Witam, witam w kolejnym odcinku. W tym odcinku zajmiemy się bardzo ciekawym tematem, a mianowicie rzeczą, której wiele osób chyba nie do końca ogarnia, a trybem nocnym, czy też trybem ciemnym. Część stron ma wersję jasną i ciemną, niektóre strony mają tylko wersję ciemną, niektóre strony mają tylko wersję jasną. No osobiście nie widzę za bardzo sensu w tworzeniu tylko i wyłącznie stron w trybie jasnym. Już jeżeli dana strona ma tylko i wyłącznie tryb ciemny, jest to dla mnie bardziej sensowne, ale w ogóle nie rozumiem, po co się ograniczać, skoro można zrobić jedną stronę, która będzie bardzo dobrze nam działać zarówno w trybie jasnym, jak i ciemnym, w zależności od preferencji użytkownika. I tak stworzyłem sobie w HTML-u prostą strukturę, no jest jeden div, jest jedno P, tam tekst lorem ipsum, nie? No i tak, tutaj po prostu standardowy reset, już nieraz pokazywałem w divie, po prostu mamy zrobioną wysokość na 100 viewport heightów, czyli że po prostu był cały ekran, width, czyli szerokość dałem też na 100%, czyli po prostu odtąd dotąd. No, pamiętajmy, że jak robimy szerokość, to lepiej dajmy na procenty, bo inaczej nam się może się pojawić taki pasek, co będzie niespecjalnie, no nie wiem, na przykład dam 20, nie? I teraz tak, to działa nam nadal, jak będzie z pomocą viewportu, to się pojawia ten pasek na dole. To jest niepożądane, więc dajemy w ten sposób. Kwestia przypomnienia po prostu, bo już to pokazywałem. Dobra, to tak, jak zrobić, żeby nam strona była raz ciemna, raz jasna? No sobie po prostu stworzymy zapytanie o media, media. Już pytaliśmy na różne sposoby. No, po prostu to ma więcej funkcji, niż mogłoby się wydawać. Czyli tak, prefers-color-scheme i teraz wpisujemy dark. No, wszystko tam jedno tak naprawdę. W ogóle patrzę, że mój bracket z tego nie rozpoznaje, ale no, może jakbym przeszedł na tego Visual Studio Code, to już by się skapnął, o co chodzi. Czyli tak, sobie wpiszę div bg c color na black. Jeszcze sobie stworzę, żeby coś się zmieniło dla P. Po prostu kolor na white. No i póki co się nic nie dzieje, bo to będzie działać tak, że sprawdza, jaki jest kolor preferowany. A obecnie mam no, oczywiście na jasny, nie? No to sobie zmieńmy kolor. Znaczy zmieńmy sobie właśnie ten motyw na ciemny, nocny, zwał jak zwał. Na Windowsie klikam prawy przycisk myszy na pulpit, personalizuj.
Od razu się wyświetla moje imię, nazwisko, Patryk Sygidus, jestem, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jaki ze mnie celebryta. No dobra, tak żartuję oczywiście. Tutaj jak właśnie, tylko klikam, nie omawiam. Klikam na kolory. No i bierzemy tutaj tryb jasny, jest domyślnie ustawiony na Windowsie. Jeżeli macie domyślnie coś innego, to pewnie wam, nie wiem, sprzedawca inaczej tam podmienił, nie? Ale domyślnie jest ustawiony jasny. Klikam na ciemny i się od razu zmieniło to na ciemne. I strona nam też się zmieniła od razu, bo jest dobrze wpisane. I tak, żeby pokazać, co się tam dzieje, nie? Patrzcie na to. Jasne. To reaguje nawet szybciej niż to tutaj, nie? Ten applet, czy jak to tam się nazywało. Bardzo szybko to działa, bardzo dobrze. Nie ma z tym żadnych problemów. I tak naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi o stworzenie trybu ciemnego. Po prostu podmienisz kolorki, nie? To jest mega proste, bardzo fajnie to działa, szybko to działa. No, po prostu zapytanie o media, jaki preferujesz kolor, jaki właśnie schemat, nie? Czarny. I po prostu najpierw robisz dla widoku właśnie jasnego, nie? Dajesz najpierw jasne kolory, później tworzysz na samym końcu podmiankę tych kolorów na ciemniejsze wersje i to nam będzie fajnie działać. I tak naprawdę cała kwestia tego, czy tworzyć stronę z jasnym motywem, czy z ciemnym motywem, tutaj nam odpada, bo możemy zrobić i jedno, i drugie. Niech użytkownik sobie zdecyduje, czy chce mieć jasne, czy chce mieć ciemne. No, a niektórzy to właśnie robią tylko jasne, co jest najgorszym moim zdaniem rozwiązaniem. Niektórzy biorą tylko ciemną stronę, co no już jest nieco lepsze, ale po co? Po co, skoro można dać po prostu użytkownikowi, niech on sam zdecyduje, jak woli. A jeszcze wam coś pokażę, tylko pójdę zgasić światło i właśnie to jest jeden z powodów, dlaczego w ogóle od tej pory kamerka jest zaangażowana. <laughs> Bo tym razem się przyda. Za chwilę wracam. Już wróciłem, nie wiem, na ile mnie widać, ale jak wezmę na tryb jasny, to widać mnie z pewnością już bardzo dobrze. Teraz wezmę na ciemny i się chowam w ciemności. Teraz zobaczcie, jesteście sobie, nie wiem, przeglądacie jakieś strony sobie w internecie, nie? Które są w trybie ciemnym, czy w ogóle korzystacie no, z takich ciemnych rzeczy, nie? Później nagle wchodzicie na jakąś stronę, która jest bardzo jasna, nie? Jak to daje po oczach po prostu, nie? I wchodzicie, nie wiem, do ciemnej piwnicy i nagle sobie bach, bach latarką w oczy, nie? No, To nie jest fajne, no. Poza tym zobaczcie, jak teraz mocno jest oświetlona moja twarz, nie? W porównaniu do trybu ciemnego. To daje po oczach, no i cóż, wzrok się od tego będzie nam psuł szybciej, o wiele szybciej. <laughs> No, znajdźcie mi, może nawet nie tyle informatyka, który ma okulary, ale generalnie współczesnego człowieka, który nie ma wady wzroku, nie? Od czego ta wada wzroku jest? No między innymi od tego, że nie dbamy o swój wzrok, a tryb ciemny nam no, pozwala nieco te oczy zaoszczędzić, nie? Patrz, jak to daje po oczach, nie jednak. No więc lepiej chyba tryb ciemny, nie? Tylko jak macie właśnie tryb ciemny, nie? To też się narażacie na coś w stylu, nie wiem, na przykład piszę WP i nagle to daje po oczach. Nie jesteście na ciemnej stronie i nagle to wam daje po oczach, nie? Ale żeby nie było, że się pastwię na WP, to Allegro, znowu jasno, nie wiem, Apple.com, znowu jasno, nie? No tutaj jest trochę ciemniej, a znowu jasno. Raz ciemne, raz jasne. Raz średnica się zwęża, raz rozszerza, nie? I to tak nagle musi robić. Oj, uderzyłem mikrofon. <laughs> Microsoft. <laughs> Jestem jeszcze trochę chory. <coughs> Znowu jasno, nie? A przecież zmieniłem, nie? Moja strona się ładnie dostosowuje, ich strony no po prostu walnęli tryb jasny i tyle, no. No. Dla mnie jest to niezrozumiałe, moim zdaniem, z strony dużych przedsiębiorstw, dużych redakcji, dużych właśnie korporacji. Powinno być takim wzorem, że ktoś uczy się tworzenia stron internetowych, to powinien po prostu móc tam wejść i tam wszystko jest perfekt zrobione, nie? Może nie od razu, ale wiecie, jak taka strona tam wisi rok, nie, no to jest czas, żeby zobaczyć, jakie są błędy i później to poprawiać, nie? To absurd jest, żeby wszystko od razu było doskonałe. Ale no cóż. Walnęli po prostu stronę jasną i niech się oczy użytkownika męczą z tym. A ja wam pokazuję prosty sposób, szybki, jak to po prostu te kolory podmienić i żeby użytkownik sam mógł zdecydować, czy woli tryb jasny, czy ciemny. No to już kończmy na tym ten odcinek. Pierwszy raz chyba mnie zobaczyliście, jak wyglądam. Pewnie też nie wszyscy wiedzieliście, jak się nazywam. Patryk Sygidus, jeszcze raz się przedstawię. Czy ja się we wcześniejszych odcinkach przedstawiałem? Widać, jak gonię za sławą, nawet się nie przedstawiam. Dobra, to może powinienem to zmienić. Tak czy inaczej, do widzenia.